Bardzo trudny mecz, szczególnie początek. Pierwsze dwa sety były bardzo trudne dla nas. Męczyliśmy się swoją grą, troszeczkę nie wychodziło nam to, co sobie trenowaliśmy ostatnio na treningach. Zaskoczyły zmiany u nas zrobione, trzech ludzi nowych weszło na boisko i troszeczkę to zmieniło. Dlatego też właśnie mamy taki szeroki skład, żeby korzystać z każdego, kto tylko wnosi coś dobrego na boisko. Dzisiaj Wrocław zagrał fajny mecz. Uważam, że może cały mecz nie był na jakimś wysokim poziomie, ale na pewno emocjonujący, bo szala zwycięstwa przechylała się w tiebreaku z jednej na drugą stronę. Nawet Wrocław miał piłkę meczową w górze. My to obróciliśmy i cieszymy się my ze zwycięstwa. Cóż, teraz tydzień przerwy i odpoczywamy, bo ten tydzień ostatni mieliśmy troszeczkę taki wymagający. Był turniej u nas, był w środę mecz, teraz w sobotę mecz, dzisiaj, więc trochę potrzeba nam odpoczynku. Myślę, że w tym spotkaniu musimy narzucić od początku, od pierwszej piłki swój styl gry, swoją dobrą grę, obyśmy tylko byli wszyscy do piątku, do soboty zdrowi i na pewno to pokażemy, bo wiadomo, Sulęcin walczy jeszcze o utrzymanie. My natomiast musimy zdobywać punkty, żeby być wysoko w tabeli przed playoffami i tego od siebie oczekujemy. Oczekujemy przede wszystkim swojej dobrej gry, która gdzieś tam nam teraz troszeczkę znowu faluje, ale najważniejsze, że dzisiaj jest zwycięstwo, bo za miesiąc, dwa nikt nie będzie pamiętał, jak grała Gwardia w Bielsku szczegółów, tylko że był wynik 3-2, no i nasze dwa punkty, zwycięstwo nasze. Każde zwycięstwo cieszy, a szczególnie, że z Wrocławiem zawsze nam grało się ciężko, bo w tamtym sezonie graliśmy dwa tiebreaki, w tym sezonie na turnieju tam też z nimi walczyliśmy i zawsze ten zespół nam troszeczkę może nie leżał, ale graliśmy z nimi bardzo zacięte spotkania, więc tym bardziej cieszymy się, że obróciliśmy ten mecz z 0-2 na 3-2 na przewagi w tiebreaku.